To dzieło, które widzicie w tle, przedstawia Leo Messiego i nie zgadniesz, za ile zostało to sprzedane. Amerykański artysta wizualny Refik Anadol postanowił niedawno wykorzystać sztuczną inteligencję, aby stworzyć projekt sztuki cyfrowej mający na celu odtworzyć gola Argentyńczyka z finału Ligi Mistrzów w dwa tysiące dziewiątym roku. Nie wiem jak, ale wykorzystał do tego sztuczną inteligencję, dane biometryczne i wizualizację kinetyczną. Anadol przekształcił ten moment w ośmiominutowe, wielozmysłowe doświadczenie. Sam Messi powiedział: myślę, że efekt jest spektakularny. Mam nadzieję, że pomoże wielu ludziom. No i co on miał na myśli to mówiąc? Jak pomoże wielu ludziom? Ale to nieważne. Ważne jest, że został sprzedany za jeden przecinek osiemdziesiąt siedem miliona dolarów. Nigdy nie zrozumiem sztuki. Messi zapytany, dlaczego ten gol, powiedział: trudno wybrać tylko jednego. Było ich tak wiele, powiedział ekipie, którą jakiś czas temu przeprowadzała z nim wywiad. Ten gol jest moim ulubionym. Był najpiękniejszy i najbardziej wyjątkowy. Była to główka, wyskoczyłem naprawdę wysoko, co rzadko mi się zdarza, tłumaczył.